Cześć, dzień dobry. Z tej strony Wiktor Doktór, a to podcast B S S bez tajemnic, w którym co tydzień pojawiają się nowe odcinki o tematyce nowoczesnych usług dla biznesu. Czasami przemawiam do Was sam, a czasami z zaproszonymi gośćmi. Jak będzie dzisiaj? O tym za chwileczkę się przekonacie. Możecie również dołożyć swoją cegiełkę i wspierać rozwój tejże audycji, tak jak robią to patroni poprzez platformy Patronite, Patreon i Buy Me a Coffee. Ich pełną listę znajdziecie na końcu tego odcinka, jak również w jego opisie. Zapraszam na dzisiejszą audycję. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj wejdziemy sobie w świat finansów, a konkretnie w świat sprawozdań finansowych. W końcu kończy nam się rok, no i warto by było sobie przyjrzeć się temu tematowi, jak tutaj prawidłowo podejść do takiego tematu jak sprawozdania finansowe. Nie jestem dzisiaj sam, jest ze mną Beata Ślusarczyk. Cześć Beata.
Cześć.
Powiedz nam coś więcej o sobie. Kim jesteś, co robisz na co dzień?
Pracuję w M D D P Outsourcing. Jestem junior menadżerką w dziale sprawozdawczości.
Czyli takie tematy jak sprawozdania finansowe nie są ci obce.
Nie, jest to coś, czym zajmuję się na co dzień.
A na co dzień to znaczy, że co, im bliżej końca roku, tym więcej z tym roboty?
Im bliżej końca roku może nie, ale po końcu roku coraz więcej, tak.
Po końcu roku coraz więcej, czyli to w styczniu trzeba się mocno na to nasadzić.
Styczeń, marzec, tak, głównie tak, w tym okresie jest najwięcej pracy.
No dobra, to słuchaj, to przyjrzyjmy się temu tematowi. Jesteśmy w grudniu, tak? Kończy nam się rok, zaczynamy zabierać się do, do sprawozdań finansowych. To na co powinniśmy zwracać uwagę, jakbyś mogła nam powiedzieć w takich kilku krokach, żeby się dobrze do całego takiego procesu sprawozdania finansowego za rok przygotować?
No, tutaj zależy to od wielu kwestii. Przede wszystkim, jeżeli jednostka, która właśnie ma obowiązek sporządzenia sprawozdania finansowego, jest na tyle duża i ma obowiązek badania, powinna w pierwszej kolejności skupić się na wyborze firmy audytorskiej, która przeprowadzi badanie sprawozdania finansowego. To jest taki pierwszy krok. W kolejnym kroku, im bliżej końca roku, też spółka powinna przygotować się do inwentaryzacji. Jeżeli posiada zapasy, powinna też to wcześniej zaplanować. I po końcu roku, bądź też jeszcze przed końcem roku, można przeprowadzić taką inwentaryzację. I zbliżając się już do samego końca roku, Spółki są zobowiązane do, tak jak mówiłam wcześniej, do, do przeprowadzenia inwentaryzacji i między innymi należy wysłać potwierdzenia sald. To jest takie przygotowanie i weryfikacja tego, co będzie, co jest na koniec roku. A już po samym, po, po, po samym zamknięciu roku, po, po dniu bilansowym, spółka musi zebrać dane do, do tego, aby wycenić w sposób prawidłowy aktywa jednostki.
Naszymi słuchaczami i widzami wcale niekoniecznie muszą być osoby bardzo mocno zaznajomione ze światem finansów. Co to jest dzień bilansowy?
Dzień bilansowy jest to dzień, na który spółka sporządza sprawozdanie finansowe.
I to jest dzień jakiś konkretnie osadzony w kalendarzu, czy spółka sobie może sama wybrać taką datę?
Spółka sama wybiera ten dzień. Za, jest to określone w umowie spółki, więc co do zasady większość spółek ten dzień bilansowy ma trzydziestego pierwszego grudnia.
Okej, czyli na zamknięcie roku.
Tak, na zamknięcie roku, ale oczywiście jest tutaj dowolność. Można wybrać trzydziestego pierwszego stycznia, a tutaj nie ma żadnych restrykcji w tym zakresie.
Wspomniałaś o wyborze firmy audytorskiej. Czy to oznacza, że zawsze trzeba wybrać firmę audytorską wtedy, kiedy przygotowuje się sprawozdanie finansowe?
Nie zawsze, bo nie wszystkie jednostki mają obowiązek badania. Wynika to wprost z ustawy o rachunkowości. Są tam wymienione jednostki, które mają taki obowiązek badania. Ten obowiązek badania może też wynikać z innych przepisów niż ustawa o rachunkowości. Ale jeżeli jednostka ma taki obowiązek, to powinna zawrzeć umowę z firmą audytorską i co istotne, ta umowa musi być poprzedzona, znaczy zawarcie umowy musi być poprzedzone uchwałą organu zatwierdzającego w sprawie wyboru firmy audytorskiej, ponieważ organ zatwierdzający wybiera firmę audytorską, a następnie kierownik jednostki podpisuje umowę z firmą audytorską w zakresie przeprowadzenia badania sprawozdania finansowego.
A ile czasu może trwać takie badanie?
Oj, to jest różnie, bo to zależy od wielu czynników, no ale co do zasady sam proces badania już można powiedzieć rozpoczyna się w momencie podpisania umowy, ponieważ jeżeli jednostka posiada zapasy, biegły rewident ma obowiązek, jeżeli uzna, że te zapasy są z jego punktu widzenia istotne, ma obowiązek uczestniczenia w inwentaryzacji jako obserwator. A więc jeżeli jednostka sporządza, nie sporządza, tylko <laughs> przeprowadza inwentaryzację przed dniem bilansowym, musi poinformować o tym biegłego rewidenta i on już decyduje, czy będzie uczestniczył w tej inwentaryzacji, czy nie. A Później ma miejsce co do zasady badanie wstępne, to o tym też zazwyczaj decyduje firma audytorska. Może się zdecydować na, na to badanie wstępne bądź też nie. I to badanie wstępne ma też miejsce zazwyczaj przed dniem, przed dniem bilansowym. Są tam wykonywane procedury związane z badaniem bilansu otwarcia bądź też weryfikacją stanów aktywów na dzień wcześniejszy niż ten dzień bilansowy. I po zakończeniu badania wstępnego ma miejsce badanie końcowe. Ono zazwyczaj trwa tydzień, dwa tygodnie i później dochodzi do finalizacji badania i też finalizacji sporządzania sprawozdania finansowego, bo też sprawozdanie finansowe jest przygotowane przed rozpoczęciem badania.
Okej, a czy mamy jakieś określone ramy czasowe, do kiedy musi się zakończyć cały taki proces?
Tak, ustawa o rachunkowości mówi, że sprawozdanie finansowe powinno być sporządzone w terminie trzech miesięcy od dnia bilansowego.
Czyli maksymalnie do końca marca, jeżeli mamy trzydziestego pierwszego grudnia przyjęty jako dzień bilansowy.
Tak, co do zasady tak. Tak, tak, dokładnie.
I udaje się tego terminu dotrzymać firmom?
Jest różnie, ale w większości się, się udaje.
Okej, czyli co do zasady jest to praktyka, którą się realizuje.
Tak.
A co w przypadku, kiedy by się komuś nie udało zrealizować? Grożą za to jakieś kary albo co?
Ustawa przewiduje, że jeżeli ktoś nie stosuje się do przepisów ustawy, grozi za to kara grzywny bądź nawet pozbawienie wolności, ale tutaj, <laughs> ale tutaj nie spotkałam się z taką sytuacją, że, że jeżeli spółka sporządziła sprawozdanie po tym dniu, który był wskazany, to miała jakieś negatywne konsekwencje z tym związane.
Nie no, nie będziemy tutaj ludzi straszyć, tak? Lepiej się wyrabiać tutaj odpowiednio w terminach i, i wszystkich procedurach.
Nie, nie. Oczywiście.
<laughs> No dobra.
Tak, oczywiście.
Słuchaj, Beata, mam takie pytanie, bo dotarły do mnie takie informacje, że w tej ustawie o rachunkowości dotyczącej prowadzenia ksiąg rachunkowych i sprawozdawczości jakieś uproszczenia się stosuje. To prawda?
Tak, to prawda.
No i o co tam chodzi?
Chodzi o to, że niektóre jednostki, które spełniają pewne progi, mają możliwość stosowania, z, stosowania uproszczeń. Te uproszczenia dotyczą zarówno, zarówno sporządzania sprawozdania finansowego, jak i kwestii związanych z wyceną bądź odstąpieniem od wyceny, stosowania uproszczeń w tym, w tym zakresie.
A powiedz mi, gdybyś miała tak subiektywnie ocenić pod kątem jakby firm, które mogą stosować te uproszczenia versus te, które nie mogą, to których jest więcej?
Zdecydowanie więcej może niż nie może.
To my jesteśmy takim krajem, który uwielbia te różne wyjątki i, i kombinowanie sobie życia, tak?
Znaczy to uproszczenie to akurat jest ułatwienie, bo jednostka ma mniej tych obowiązków sprawozdawczych i też związanych z z wyceną, więc to jest na plus. Ale też chciałam zaznaczyć, że są pewne jednostki, które tych uproszczeń stosować nie mogą. Na przykład jeżeli są to jednostki zainteresowania publicznego, one z takich uproszczeń nie mogą stosować, nie mogą stosować pomimo tego, że na przykład byłyby bardzo małym podmiotem, bądź też na przykład banki, ubezpieczyciele.
No.
To są takie jednostki, które są wyłączone z tych uproszczeń.
I to jest podyktowane ustawą.
Tak, to o tym też mówi ustawa.
Okej. No dobra. A powiedz mi, ile osób tak naprawdę jest zaangażowanych albo może być zaangażowanych do, tego, do procedury takiego audytu sprawozdań finansowych? Czy to jest tak, że de facto jest to praca dla jednej osoby, czy to jest na przykład uzależnione od wielkości firmy, liczby danych, nie wiem, czegokolwiek w tym obszarze?
To wszystko zależy. Przede wszystkim zależy to od wielkości jednostki, tak jak wspomniałeś, bo jeżeli mamy stosunkowo małą jednostkę, to też te transakcje, które są zawierane, nie są aż tak skomplikowane, a im większe mamy jednostki i ilość transakcji, jaka jest zawierana, też wpływa na to, że to sprawozdanie finansowe jest bardziej skomplikowane. Więc jeżeli chodzi o zaangażowanie tych osób, to w mniejszych jednostkach moim zdaniem zaangażowanych jest stosunkowo mało osób, też małe, zespoły księgowości są o wiele mniejsze. I tutaj myślę, że poza też, to też warto zaznaczyć, że poza zespołem księgowym, który w głównej mierze zajmuje się obsługą audytu, zaangażowane też są inne działy, które są odpowiedzialne za, można powiedzieć, pewne wycinki sprawozdania finansowego.
A jakie to działy?
No na przykład dział, dział zapasów, dział produkcji, tak? On może być tutaj też zaangażowany, choćby w, w zakresie przeprowadzenia inwentaryzacji, bo zazwyczaj inwentaryzację w drodze spisu z natury, czyli inwentaryzację zapasów, przeprowadzają osoby, które pracują, w, pracują na produkcji. I one właśnie też, można powiedzieć, że po części uczestniczą w tym procesie badania i sporządzania sprawozdania finansowego. Tak nie bezpośrednio, ale pośrednio.
Ty w ramach swojej pracy przygotowujesz te sprawozdania, czy je audytujesz?
Przygotowuję, choć wcześniej je audytowałam we wcześniejszym, we wcześniejszej firmie.
A to w takim razie spójrzmy sobie na twoje podwórko. W momencie, kiedy masz przygotować takie mm, sprawozdanie finansowe, to czym się kierujesz? Jak wygląda tak naprawdę ten twój proces? Od czego ty zaczynasz?
W pierwszej kolejności otrzymujemy informację z działu księgowości, że są już dokonane wszystkie księgowania i można zacząć sporządzać sprawozdanie finansowe. Bo my tak jakby dołączamy, jeżeli chodzi o nas jako dział sprawozdawczości, na tym etapie już końcowym, gdzie te dane finansowe są już ostateczne i na bazie tych danych, które otrzymujemy od księgowości, sporządzane jest sprawozdanie finansowe. Jeszcze też we wcześniejszych etapach, gdy księgowość zajmuje się właśnie zamknięciem miesiąca i roku, też ich tutaj wspieramy, jeżeli mają jakieś wątpliwości w kwestii na przykład wyceny. A już sam etap sporządzania sprawozdania finansowego nie jest tak czasochłonny, bo już mamy, można powiedzieć, najgorsze za sobą, bo jest przeprowadzona właśnie inwentaryzacja, dokonane są wszystkie wyceny, więc już na bazie takich danych finalnych tutaj na tym pracujemy.
Reprezentujesz spółkę, która na co dzień świadczy różnego typu usługi finansowo-księgowe i też, jak słyszymy tutaj, wspiera firmy, z którymi pracuje w obszarze przygotowywania sprawozdań finansowych. Czy ty jesteś dedykowana jednej firmie, czy wielu różnym firmom, jeśli chodzi o przygotowanie takich sprawozdań?
Wielu firmom, tak? Bo my mamy w dziale sprawozdawczości w M D D P Outsourcing łącznie czternaście osób i tutaj dzielimy się tą pracą na poszczególnych klientów, więc jestem zaangażowana w sporządzanie sprawozdań finansowych wielu klientów.
A jest to przyporządkowane do ciebie na przykład branżami, typu, że nie wiem, czujesz się dobrze w hotelarstwie i tam robisz sprawozdania dla firm hotelarskich albo dla jakichś pochodnych, czy nie?
Nie, to nie, nie, to nie. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia, jeżeli chodzi o sporządzanie sprawozdania finansowego, choć też jeżeli chodzi o branżę, to te sprawozdania finansowe wyglądają w różny sposób. Też struktura bilansu jest inna i to też można zauważyć.
No dobra, no to przechodzimy sobie przez cały taki proces i on dobiega końca. Co jest finałem przygotowania takiego sprawozdania finansowego?
Sprawozdanie finansowe, tak jeszcze, jak już mamy taką ostateczną wersję zaudytowaną, wszystkie korekty są wprowadzone, to na początek to sprawozdanie finansowe musi być podpisane przez, przez co do zasady, znaczy podpisuje kierownik jednostki i osoba, której powierzono prowadzenie ksiąg rachunkowych.
A kto podpisuje?
Jeżeli chodzi o tą osobę, której powierzono prowadzenie ksiąg rachunkowych, jest to co do zasady główna księgowa, a kierownik jednostki to co do zasady zarząd, choć w zależności od tego, jaka jest sytuacja spółki, to kierownikiem jednostki może być inna osoba, ponieważ jeżeli spółka jest w likwidacji, to kierownikiem jednostki jest likwidator.
I wtedy to on podpisuje.
I wtedy on podpisuje, tak.
No dobra, i mamy to podpisane. Co dalej?
Tak, po podpisaniu sprawozdania finansowego należy je zatwierdzić i na to mamy sześć miesięcy od dnia bilansowego.
A po zatwierdzeniu przez organ zatwierdzający to sprawozdanie finansowe należy złożyć w Krajowym Rejestrze Sądowym i na to mamy z kolei piętnaście dni od zatwierdzenia tego sprawozdania finansowego.
Czyli jeż, popraw mnie, jeśli się mylę, ale jeżeli robię szybką taką kalkulację, najpierw mamy trzy miesiące od dnia bilansowego, który załóżmy przypada na koniec roku, no to mamy koniec marca, potem mamy sześć miesięcy na zatwierdzenie, to nawet we wrześniu.
Nie, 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 nie. Mamy, sporządzamy w terminie trzech miesięcy od dnia bilansowego, sześć miesięcy od dnia bilansowego na zatwierdzenie, czyli do trzydziestego czerwca.
No,
I potem piętnaście dni, czyli w lipcu, w połowie lipca powinniśmy złożyć ostatecznie w Krajowym Rejestrze Sądowym to sprawozdanie finansowe.
no dobra. No dobra, to teraz to składanie do K R S-u. Składanie do K R S-u elektronicznie czy osobiście?
Osobiście to już było bardzo dawno temu, teraz tylko i wyłącznie w formie elektronicznej składa się te sprawozdania, bo też nie wspomniałam o tym wcześniej, sprawozdania finansowe są też tylko i wyłącznie sporządzane w formie elektronicznej.
Wiesz, stosując zasadę nie ma rzeczy oczywistych, lepiej jest czasami dopytać, bo ja pamiętam czasy, jak się po urzędach zasuwało z tymi wydrukowanymi kartkami, stało się w kolejkach, brało się numerki i trzeba było to wszystko rozdawać, nie?
Ja też pamiętam. Pamiętam, bo też miałam kilka wizyt w K R S-ie jeszcze za tych czasów, gdy robiło się to w formie papierowej wszystko.
To polepszyło nam się trochę, nie?
Tak, tak. Bo to od dwa tysiące osiemnastego roku sprawozdania finansowe są sporządzane w formie elektronicznej, więc tutaj tak była dość duża rewolucja, ale to wyszło też na dobre, bo ten proces jest zdecydowanie krótszy.
No to doszliśmy do końca tego procesu. Załóżmy, że mamy ten koniec czerwca i załóżmy, że trafiamy na jakąś firmę, która się nie wyrobiła w tym czasie. I co wtedy,
Nie, nie wyrobiła się w terminie do tych piętnastu dni.
żeby złożyć to wszystko do K R S-u?
Tak, jeżeli spółki nie wyrobią się w tym terminie, który jest wskazany w ustawie, też, tak jak wspominałam wcześniej, jest tutaj odpowiedzialność, odpowiedzialność karna, ale co do zasady nie jest to jakoś egzekwowane przez K R S. K R S też oczywiście może się odezwać, jeżeli zauważy, że sprawozdania finansowe nie zostały, nie są składane w terminie bądź w ogóle nie są składane. I wtedy spółka otrzymuje pismo z prośbą o, o uzupełnienie tych danych i ma siedem dni na złożenie tych sprawozdań w K R S-ie. Jeżeli dalej nie będzie tych sprawozdań sporządzać i składać w K R S-ie, to też istnieje możliwość nałożenia kar przez K R S, bądź jest tak zwane postępowanie przymuszające, które też wiąże się z tym, że finalnie jednostka zostaje, zostanie, jest zmuszona do złożenia tych sprawozdań i w najgorszym przypadku K R S może rozwiązać spółkę z urzędu.
No proszę, to taka potężna kara.
Tak, tak, bardzo dotkliwa dla jednostek, ale myślę, że już na tym etapie, gdy K R S się odzywa do, do jednostki, to one, to te jednostki uzupełniają w terminie te sprawozdania finansowe, które nie zostały złożone.
To słuchaj, na koniec jeszcze takie pytanie, bo zaczęliśmy od tego, że wybiera się audytora, który będzie tutaj sprawdzał całe to, to sprawozdanie. Jakbyś mogła ze swojej strony dać takie dwie, trzy wskazówki, czym się kierować przy wyborze audytora, to na co zwracać uwagę?
Jeżeli chodzi o wybór firmy audytorskiej, to przede wszystkim warto zwrócić uwagę, czy jak, jaką, jakie doświadczenie ma ta firma audytorska, czy ma doświadczenie w badaniu sprawozdań finansowych danej branży, bo to też ma bardzo duże znaczenie z tego punktu widzenia. Dodatkowo należy spojrzeć na cenę, bo też wynagrodzenie firm audytorskich jest, rozpiętość tego wynagrodzenia jest dość duża, a więc to też zależy od budżetu, jaki ma jednostka na, na audyt. I jeszcze też zwróciłabym uwagę na pewno na, na to, czy oczywiście ta firma audytorska będzie dostępna w tym terminie, w którym chcemy przeprowadzić badanie sprawozdania finansowego. To też na etap, na etapie ofert można doprecyzować, tak żeby mieć ten termin zagwarantowany.
Czyli zdarzają się takie sytuacje, że pracy jest tyle u audytorów, że mogą nie być dostępni, aby akurat skontrolować sprawozdanie w tym wymaganym czasie.
Zdarzają się, zdarzają się takie sytuacje, dlatego też warto zdecydowanie wcześniej się o tym pomyśleć, a nie teraz w grudniu, to już może być troszkę trudno, ale myślę, że nie ma rzeczy niemożliwych, że na pewno firmy audytorskie jakoś znajdą czas i zasoby.
Czyli rozumiem, że wasz kalendarz już jest całkiem solidnie wypełniony.
Jeżeli chodzi o nas, nasz kalendarz na sporządzanie sprawozdań, tak, już jest pełny. Tak, jest pełny.
Jako M D D P Outsourcing przygotowaliście taki praktyczny przewodnik podchodzenia do tego, w jaki sposób podchodzić właśnie do, do sprawozdań finansowych. On jest umieszczony na waszych stronach internetowych, to my tutaj zadbamy o to, żeby w opisie do naszego dzisiejszego odcinka link tam odpowiedni się znalazł, żeby można było sobie jeszcze to bardziej utrwalić. No a skoro mamy koniec roku, to zaraz ten dzień bilansowy nam zapada. No i do roboty.
Tak, dokładnie. Zachęcamy bardzo do odwiedzania naszych stron i zapoznania się z naszym kompendium wiedzy.
Pięknie dziękuję za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.